Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej odbywają się dwudzieste czwarte Targi Pracy. Na tych targach swoje oferty dla studentów, absolwentów poszukujących pracy oferuje czterdzieści dziewięć firm. Targi pracy są ważnym wydarzeniem, ponieważ pozwalają nam konfrontować sposób kształcenia naszych studentów, przekazywaną im wiedzę z potrzebami otoczenia, z potrzebami rynku, nie tylko przemysłu, ale również szkolnictwa i innych, y, innych dziedzin, w których nasi absolwenci mogą znaleźć zatrudnienie.
Jest dużo firm, dużo z branży automotive, które mnie interesują.
Dużo różnych ofert, można złożyć C V w różnych fajnych, ciekawych firmach.
Dział konstrukcyjny, dział utrzymania ruchu. Myślę, że coś znajdę.
Znalazłam e, ciekawe oferty ogólnie. E, bardzo zainspirowała mnie praca w firmie e, Danon w Warszawie.
Każdego kierunku każdy może coś znaleźć dla siebie.
Bardzo dużo też jest ofert z branży informatycznej, e, dla programistów, dla informatyków, e, e, z branż takich typowych dla, dla handlowców, specjalistów sprzedaży. E, bardzo dużo pracodawców teraz kładzie nacisk na znajomość języków obcych, więc e, tutaj szczególnie myślę dla osób młodych są to atrakcyjne oferty.
Targi pracy organizowane będą dwa razy do roku w naszej uczelni. Przez kolejne trzy lata organizacja targów będzie finansowana z projektów Unii Europejskiej o nazwie Akademia Kompetentnego Studenta.